Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce w czytaniu miesięcznym dla singli na sierpień 2025 roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam sprawdzenie, w jakim znaku zodiaku jest Twój ascendent i księżyc. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam także do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane strzelce, czytanie miesięczne na uczucia dla Was będzie podzielone na dwie części. Pierwsza część będzie dla singli, którzy kogoś już poznają, ale sytuacja jest rozwojowa i status relacji póki co niejasny. I druga część dla singli, w których życiu na ten moment nie ma nikogo, kim byliby zainteresowani. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy do oczyszczania, tasowania i wykładania kart.
Moje kochane strzelce, wasz przekaz dla singli, którzy już kogoś poznają, z kim się spotykają, kim są zainteresowani, to karta śmierci, karta dwójki buław, karta słońca. Natomiast przekaz dla singli, którzy na ten moment w swoim życiu nie mają nikogo, kim byliby zainteresowani, nikogo perspektywicznego, z nikim się nie spotykają, nikogo nie poznają, to szóstka mieczy, karta dziewiątki kielichów i piątki denarów. Dobrze, rozpoczynamy sobie od singli, którzy już kogoś w swoim życiu mają, ale na ten moment to tak jeszcze nie wiadomo, o co w tym wszystkim chodzi. Zaczynamy sobie kartą śmierci. Karta śmierci oczywiście ona może budzić strach, ale niekoniecznie jest złą energią, dlatego że karta śmierci bardzo często to jest karta głębszych zmian, głębszego zrozumienia, karta transformacji. No potencjalnie w pewnej konfiguracji kart, ale będziemy sobie jeszcze doprecyzowywać tą kartę śmierci. Może mówić o tym, że coś się kończy, ale to mówię, odpowiednia konfiguracja kart. Na szczęście tutaj pozostałe dwie energie są pozytywne. Obok natomiast mamy kartę dwójki buław. Dwójka buław to jest karta podejmowania znaczących decyzji, karta bardzo często też zwracania uwagi na taką szeroką perspektywę, na to, co dane decyzje w danym momencie mi po prostu przyniosą. Natomiast dwójka buław to też jest bardzo często karta podejmowania decyzji. Mi się też ze względu na to, że w dwójce buław zazwyczaj jest pokazane albo globus, albo mapa, kojarzy też z podejmowaniem decyzji o jakichś wyjazdach. Jeżeli to jest znajomość na odległość, to na przykład odwiedzin u siebie na przykład nawzajem, tak? Bądź dwójka buław to też bardzo często są jakieś wspólne plany, nie tylko przyszłościowe, co dalej, ale także związane z jakimiś wyjazdami, mobilnością, wspólnymi wycieczkami. Tym bardziej, że jako ostatnia energia to mamy tutaj kartę Słońca, a karta Słońca to jest karta szczęścia, to jest karta lekkości bytu, to jest karta prawdy, to też jest karta takiego carpe diem, życia tu i teraz, cieszenia się tymi chwilami ze świadomością, jak one są ulotne. Jeżeli chodzi o ten miesiąc, karty tutaj mogą pokazywać po pierwsze podejmowanie jakichś decyzji związanych z albo wspólnym spędzaniem czasu, albo odwiedzinami u siebie nawzajem, albo też związanych z jakimiś wspólnymi wyjazdami. Może być tak, że będziecie myśleć o tym, żeby sobie pozwolić na przykład na jakiś weekendowy wypad wspólnie, żeby razem fajnie sobie czas przede wszystkim zorganizować, żeby cieszyć się tym pięknem lata, tak, tym ciepłem, tą pogodą, która no w dużym stopniu w większości oczywiście przypadków, bo każdy będzie lubił bardziej co innego, tak, czyli niektórzy bardziej mogą lubić, inni mniej lato, ale no nie ukrywajmy, że taka pogoda jest dla większości z nas w dużym stopniu mobilizująca do aktywności.
Karty też pokazują, że jest w tym miesiącu taka energia cieszenia się tym, co jest tu i teraz. Z jednej strony plany na przyszłość, ale z drugiej także nie zapominanie o tym, że ta przyszłość zaczyna się teraz, tak? Będzie zależeć od tego, co my w tym momencie zrobimy. Jeżeli nie uda nam się być szczęśliwymi w tym momencie, kogoś tutaj poznawać, to tej przyszłości wspólnej po prostu nie będzie. Dobrze, doprecyzujmy sobie każdą z tych energii i zdobędziemy sobie więcej informacji. Dobrze. Dlaczego jest śmierć? O czym jest ta transformacja? O czym jest ta energia? Dlaczego mamy tutaj kartę śmierci? Karta diabła. Karta diabła, moi kochani, to jest karta <clears throat> toksyczności, oczywiście to jest jedno ze znaczeń, ale karta diabła bardzo często też przynosi ze sobą jakieś wątpliwości, tak, takie niejasności. Jest to też karta, moi kochani, nie ukrywajmy, fascynacji, bardzo często ze sobą nawzajem, też takiego przyciągania do siebie, potrzeby bardzo często mocnego spędzania ze sobą czasu. No karty tutaj mogą po prostu też pokazywać, że możecie sobie w tym miesiącu przepracowywać karta transformacji, jakichś głębszych wniosków. Karta diabła to karta wątpliwości, karta też jakichś takich nieścisłości, może wcześniejszych niefajnych sytuacji. No tutaj karty pokazują, że możecie sobie po prostu wspólnie przepracowywać tematy trudne też w tym miesiącu. Bo to, że te dwie energie są super, tak, mogą przynosić ze sobą prawdę, mogą przynosić ze sobą szczęśliwe chwile, jakieś wspólne wyjazdy, ja tego nie neguję. Tylko karty też mogą pokazywać, że podczas jakichś znaczących wydarzeń w tym miesiącu możecie także potrzebować obgadać sobie jakieś wątpliwości. Dlaczego mamy dwójkę buław? O czym jest energia dwójki buław? As mieczy. Ostatnio przy którymś znaku asa mieczy przez tą kolorystykę, tak, mi się jednak czerwony, pomarańczowy, trochę różowy kojarzą raczej z asem buław, tak, bo to naturalnie jest kolorystyka asa buław, natomiast to jest as mieczy. As mieczy, moi kochani, to jest karta bardzo dużej szczerości. Jest to karta konfrontacji, jest to karta bardzo często wyjaśnień, oczekiwania wyjaśnień. Bardzo często to też jest energia trudnych rozmów, które mają po prostu na celu, no tak naprawdę dać nam jakiś osąd sytuacji, tak? I jako że mamy tutaj też tą energię w połączeniu z dwójką buław, to karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu też pewne decyzje, ja bym się nie zdziwił, gdybyście wy po prostu w tym miesiącu oczekiwali pewnych konkretnych deklaracji bądź decyzji.
I gdyby też jakieś wspólne plany w tym miesiącu miały na celu przy okazji jakieś spotkanie, wspólne wyjazdy, miały na celu też dać wam większą okazję do tego, żeby tą osobę poznać, żeby pewne tematy obgadać, żeby może zobaczyć, jak się będziecie czuli w towarzystwie tej osoby, może przez dłuższą chwilę, tak, spędzając wspólnie czas. Tak jakbyście przy okazji jakichś wspólnych planów, rozmów o przyszłości mieli nabrać szerszego oglądu sytuacji. I też as mieczy, moi kochani, to tak jak mówię, bardzo często to jest potrzeba tego, żeby pewnych rzeczy się dowiedzieć, ale także, żeby sobie pewne rzeczy po prostu w głowie poukładać. Nabrać takiej jasności sytuacji. Dobrze, dlaczego mamy tutaj kartę Słońca? Królowa Kielichów. No i to jest, moi kochani, potwierdzenie dobrej energii przy dobrej energii. Dlatego, że Królowa Kielichów naturalnie oczywiście nie jest waszą energią, natomiast Królowa Kielichów bardzo często to jest kobieta troskliwa, oddana, zaangażowana, już coś czująca. Ta druga osoba nie jest już tutaj całkowicie obojętna. I karty tutaj też mogą pokazywać, że też w tym miesiącu te dobre momenty, te dobre chwile, jakieś też prawdy, tak, jakieś wyznania mogą działać na korzyść tej znajomości, na korzyść tej relacji i też dodatkowo, jak mógłbym tutaj powiedzieć w połączeniu z tą Królową Kielichów, działać na wasze emocje pozytywnie. Natomiast powiem tak, co do tego miesiąca wy dążycie też do pewnych konkretów, bo zaczynamy sobie, idźmy nawet chronologicznie, zaczynamy sobie od przepracowania wątpliwości, lęków, trudnych sytuacji, które już miały miejsce pomiędzy wami. Jeżeli ta osoba w karcie diabła, no powiedzmy sobie tak bardzo potocznie, odwaliła jakąś manianę, tak? Jeżeli już wcześniej sobie trochę straciła może w waszych oczach, jeżeli wcześniej w karcie diabła zrobiła coś, co wam się nie spodobało, albo, nie wiem, w jakiś sposób nadużyła waszego zaufania, to karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu pragniecie i dążycie do tego, żeby najpierw sobie skonfrontować to, jak się sprawy mają. I jeszcze jedna rzecz, moi kochani. Karta diabła bardzo często też potencjalnie mówi o czyichś problemach z zazdrością, zaborczością, bądź na przykład z uzależnieniami. Może być też tak, że tutaj w kontekście czyichś jakichś problemów, tak, możecie potrzebować uzyskać najpierw pewne odpowiedzi. Tutaj dalej perspektywa przyszłości, podejmowanie decyzji, też wyjaśnienie sobie pewnych sytuacji, nabranie takiego ogólnego oglądu sytuacji, tak, w tym asie mieczy, więc karty tutaj mogą wskazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc, że wy też potrzebujecie, zanim pewne decyzje podejmiecie, zanim obiecacie sobie może przyszłość, albo zanim padną pewne deklaracje, obietnice, też może być potrzeba, żeby najpierw pewne tematy obgadać. Ja bym się też nie zdziwił, jeżeli tutaj będą plany na wspólny wyjazd, Jeżeli będą tutaj plany na odwiedziny u siebie nawzajem, jeżeli na ten moment miałaby być to znajomość na odległość, gdybyście najpierw potrzebowali pewne sytuacje sobie powyjaśnić, żeby w ogóle mieć taką perspektywę, czy wy w ogóle chcecie jechać, ale najprawdopodobniej tutaj idzie to po waszej myśli i nastawiacie się pozytywnie, no bo kończymy tak naprawdę, idąc już chronologicznie kartą słońca, czyli kartą szczęścia, prawdy, takiego oglądu sytuacji, zadowolenia z tego, takiej lekkości bytu, cieszenia się momentem. No i do tego jest Królowa Kielichów, czyli kobieta już bardzo często emocjonalnie zaangażowana, też taka, która potrafi kochać i chce kochać i potrzebuje kochać i dąży do tego, żeby kochać, ale też jednocześnie do tego, żeby być kochaną. Bo to też jest bardzo istotne. Ja zawsze mówię, że równowaga we wszystkich relacjach jest bardzo istotna. Tak, bo jeżeli jest, nawet kochamy, a nie jesteśmy kochani, to to też nie jest szczęście. Potrzebujemy jednak tego, żeby coś było, zostało odwzajemnione. Ale widać tutaj, jeżeli chodzi o ten miesiąc, koniec końców, fajne spędzanie czasu. Gdybym miał tutaj iść, wskazywać chronologicznie, początek miesiąca może być trudniejszy niż koniec. Koniec może być zdecydowanie bardziej pozytywny, w lepszych emocjach, też w takiej jasności sytuacji, po jakichś wyjaśnieniach, po jakichś trudnych rozmowach. I karty tutaj mogą pokazywać w Królowej Kielichów, że koniec końców to też bardzo mocno będzie działało na wasze takie nastawienie do tej drugiej osoby. Dobrze, jeżeli chodzi o singli, którzy na ten moment nikogo nie poznają. Szóstka mieczy, dziewiątka kielichów i piątka denarów. Powiem wam tak, bardzo niezależne energie. I szóstka mieczy jest bardzo niezależną energią, i dziewiątka kielichów jest bardzo niezależną energią, piątka denarów może troszeczkę mniej. Już wam będę tłumaczył oczywiście dlaczego. Dlatego, że szóstka mieczy to jest karta wypłynięcia na spokojniejsze wody, bardzo często to jest karta doceniania spokoju w swoim życiu i dążenia do tego spokoju. Bardzo często to też jest taka potrzeba, poprzebywania trochę z samym sobą, ucieczki od takiego zgiełku codzienności. Może też w tym miesiącu planujecie jakiś wolny, albo macie urlop, albo może być tak, że na przykład po pracy albo na weekendach będziecie chcieli sobie po prostu pobyć trochę sami ze sobą. I dodatkowo, tym bardziej, że wiecie co, gdyby jeszcze była obok jakaś inna energia, czyli na przykład dziesiątka kielichów, to bym powiedział, że planujecie ten spokój i planujecie jakieś wyjazdy w obecności innych osób, ale wy tutaj macie obok dziewiątkę kielichów, czyli kartę zadowolonego z życia singla. Szóstka mieczy, moi kochani, to też jest bardzo często docenianie i dążenie do kontaktu z naturą, tak? Mobilność, kontakt z naturą, jakieś też działania takie aktywne. Bardzo często mi się też szóstka mieczy kojarzy na przykład z jakimiś, nie wiem, krótkimi wycieczkami albo jakimiś spacerami, na przykład też z wycieczkami rowerowymi. Bardzo prawdopodobne, że gdzieś tam na łono przyrody. Jeżeli chodzi o energię obok, dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów to jest karta zadowolonego z życia singla. To jest energia bardzo często takiego czasu dla siebie, doceniania tego swojego spokoju. To jest poniekąd też pewnego rodzaju podkreślenie tej energii wcześniejszej. W dziewiątce kielichów to bardzo często też jest okres, w którym my odbudowujemy siebie, dochodzimy do siebie po jakichś trudnych doświadczeniach. Pamiętajmy, że przed dziewiątką kielichów jest ósemka kielichów, a ósemka kielichów to jest karta zostawienia za sobą trudnych emocji, trudnych wspomnień, trudnych osób, trudnych relacji i takiego odbudowywania siebie, takiego czasu dla siebie, takiego momentu, w którym my się przygotowujemy potencjalnie na coś nowego, odbudowujemy siebie, żeby później gdzieś tam będąc w takiej sile własnej, tak, w takiej miłości własnej, w szacunku do samego siebie, ewentualnie otwierać się na nowe. Jeżeli chodzi natomiast o ostatnią energię, to mamy tutaj piątkę kielichów. Piątka kielichów to jest energia no takiego poczucia, że na ten moment może nie warto w coś nowego inwestować, że może to jest dobry czas troszeczkę na odpoczęcie. Może być też tak w takim bardziej negatywnym scenariuszu, chociaż ja i tak wolę piątkę denarów niż piątkę kielichów, że mamy takie poczucie, że na ten moment i tak w naszym życiu nie ma nikogo perspektywicznego, że lepiej w połączeniu tych kart lepiej po prostu skupić się na sobie. Także tutaj nie ma też takiego, w ogóle we wszystkich tych energiach nie ma takiego ciśnienia na to, żeby kogoś poznać tylko po to, żeby ktoś w moim życiu był. Nieważne jaki będzie, nieważne jak mnie będzie traktował, nieważne czy mnie będzie szanował, czy mnie będzie kochał, tylko po to, żeby był, żeby nie czuć tej pustki. Właśnie te energie to jest stricte sama, każda z nich osobno, a razem to już w ogóle, takiego podkreślenia niezależności, tak? Takiego poczucia, że nic na siłę w swoim życiu. Na spokojnie układać swoje życie pod siebie, jeżeli ktoś się pojawi, będzie perspektywa, będzie perspektywiczna ta osoba, będę widzieć potencjał, to okej. Jeżeli będę czuć się na siłach, jeżeli będę uważać, że to jest dobry moment dla mnie w tym momencie na budowanie nowej relacji. Ale w tych energiach, wiecie co jest też fajne? Że wszystkie te energie są kartami takiej dużej świadomości. Dobre, niedobre. Chcę w to inwestować, nie chcę w to inwestować. Jedyna, tak jak mówię, taka dla mnie najmniej pozytywna energia to jest ta ostatnia, czyli piątka denarów. Bo czasem to też może być takie poczucie, że nie wiem, czy widzicie tutaj, ta osoba siedzi i płacze nad tymi pentaklami, czyli to może być troszeczkę takie rozczarowanie, tak, że może próbowałem kogoś poznać, ale nikogo konkretnego tutaj nie ma na horyzoncie, więc w połączeniu z pozostałymi energiami po prostu skupiam się na sobie, żeby nie tracić czasu, tak, może na kolejne jakieś jałowe znajomości albo wysiadywanie tam na jakichś portalach randkowych, tak, albo chodzenie do jakichś klubów dla singli, gdzie później tak naprawdę to przynosi mi w dużym stopniu rozczarowania. Tym bardziej, że nie ukrywajmy, moje kochane strzelce, wy jesteście bardzo niezależnym znakiem.
Wy też nie lubicie tracić czasu, wy też cenicie swój czas, tak? Też nie macie takiej potrzeby, żeby coś w swoim życiu zrealizować wbrew sobie, za wszelką cenę. Dużo też jest w was takiej pewności siebie, też takiego potencjału na zasadzie, że ja nie muszę być w swoim życiu tak, żeby szczęście jakiekolwiek zbudować, to muszę mieć koniecznie kogokolwiek w swoim życiu. Dobrze, doprecyzujmy sobie tutaj tę energię. Dlaczego mamy szóstkę mieczy? Szóstka buław, jedna z najlepszych kart w tarocie, a na pewno arkan małych. Szóstka buław, moi kochani, to jest karta zwycięstwa. To jest karta pokazywania siebie światu w swojej własnej mocy, tak, w swoich własnych możliwościach. Karty też mogą tutaj pokazywać, że możecie pokazywać swojemu otoczeniu w tym miesiącu, że świetnie sobie radzicie, że dobrze sobie radzicie, że potraficie sami sobie tak życie układać, że nie odczuwacie braków. To połączenie kart też tutaj może pokazywać, że jeżeli planujecie w tym miesiącu na przykład jakieś wyjazdy, urlopy, w dużym stopniu albo sami, albo jest jeszcze jedna opcja, zaraz wam powiem jaka, to się uda po prostu zrealizować. I teraz tak, dlaczego jest jeszcze druga rzecz, o której nie powiedziałem przed doprecyzowaniem kart, ale też jest istotne. To jest karta bardzo często wyjazdów, szóstka kielichów to jest karta energii osoby, no takiej, która może być sama, albo dobrze czuć się w ogóle w swoim towarzystwie, tak? Bardzo często to jest karta zadowolonego z życia singla. Piątki denarów to jest karta, wiecie co, powiem wam tak, jeżeli chodzi o to połączenie kart, karty też mogą tutaj wskazywać na to, że możecie sobie na przykład organizować też w tym miesiącu czas z jakąś przyjaciółką, która też jest wolna. Tak, czyli macie przyjaciółkę, która albo też na ten moment jest w jakiejś znajomości, ale tak naprawdę nie ma partnera, tylko to jest jakiś tam albo układ, albo znajomość też nie wiadomo, w której nie wiadomo o co chodzi, albo faktycznie jest singielką tak jak i wy. I karty tutaj mogą pokazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc, że możecie na przykład z nią sobie organizować wspólnie fajnie czas na jakichś wyjazdach, na jakichś spacerach, jakichś wycieczkach rowerowych. Tylko w połączeniu denarów jest jedna rzecz. Może być tak, że jeżeli chodzi o te wspólne organizowanie czasu, to pilnujecie sobie budżetu, bo piątka denarów bardzo często też jest kartą no, braku rozrzutności, mówiąc tak bardzo oględnie. Czyli robicie sobie na przykład z przyjaciółką jakąś wycieczkę taką budżetową na przykład na weekend gdzieś. Dobrze, o czym jest ta dziewiątka kielichów? Co jeszcze karty chcą nam tutaj dopowiedzieć? Dlaczego jest dziewiątka kielichów, czyli karta zadowolonego z życia singla?
Kolejna świetna energia na uzupełnieniu. Trójka buław. A trójka buław to jest energia nadziei na przyszłość. Karta oczekiwania na statki obfitości. Takiego poczucia, że no, na ten moment może jeszcze nie mam wszystkiego, czego potrzebuję, ale myślę, że jeszcze pół roku i świat będzie należał do mnie. Trójka buław właśnie to jest karta takiego gdzieś takiego nastawienia, takich nadziei, że wszystko się jeszcze w życiu ułoży. Że może ten moment, który jest obecnie, to jest po prostu czas przejściowy. I to połączenie kart też może mówić o tym, że wy możecie tutaj odczuwać, że ten obecnie czas to jest czas dla siebie, czas przygotowywania się na to, że dostaniecie ten dziesiąty kielich. A o czym jest dziesiąty kielich? O czym jest w ogóle dziesiątka kielichów? Jeżeli chodzi o ten dziesiąty kielich, czyli tak jakby tutaj moglibyśmy powiedzieć as kielichów. As kielichów to jest karta zauroczenia nowej miłości, a dziesiątka kielichów to jest karta spełnienia szczęścia z drugą osobą, szczęścia rodzinnego. I tutaj karty pokazują, że wy możecie tutaj traktować tylko ten moment takiej, no, nazwijmy to tak, samotności, chociaż samotność źle się kojarzy, ale nazwijmy mimo wszystko, jako taki okres przejściowy, w którym wy pracujecie nad sobą, tak, przygotowujecie się na coś nowego, lepszego, spełniającego, szczęśliwego. O czym jest piątka denarów? Dlaczego mamy piątkę denarów, czyli <clears throat> kartę takiego poczucia, że nie mamy w co inwestować. Albo takiego braku potencjału do inwestowania. I odwróciła nam się co? Karta wieży. Karta wieży to jest karta niespodziewanych wydarzeń, niespodziewanych informacji. Piątka denarów. To połączenie kart może mówić o tym, że też jakieś zakończenie relacji albo to, że jak w poprzedniej relacji wam nie wyszło, mogło być dla was dosyć traumatyczne i na ten moment też to jeszcze kładzie się poniekąd troszeczkę na was piętnem. Tak? Albo tamta znajomość skończyła się bardzo nagle, w jakichś takich dla was nie do końca jasnych okolicznościach, albo ta osoba bardzo mocno was rozczarowała w karcie wieży, na przykład na ten moment nie potraficie albo trudno wam jest zaufać, może zainwestować w nową relację, bo tamta skończyła się albo w bardzo niefajnych okolicznościach, albo też w sposób bardzo taki nagły, na przykład no, karta wieży. To może być na przykład w przeszłości informacja o zdradzie, informacja o czyimś kłamstwie, informacja o tym, że ktoś lawirował na boku, albo o tym, że na przykład ta osoba, nawet wyznanie ze strony tej osoby, że ona, nie wiem, nie jest w stanie się zaangażować w relację z wami, bo nic nie czuje. To bardzo często jest wieża.
No i w połączeniu właśnie z tą piątką denarów te energie mogą wskazywać na to, tym bardziej, że jako tutaj w tle jeszcze macie pustelnika. Te energie tutaj mogą wskazywać po prostu na to, że jeżeli chodzi o ten moment, wy możecie mieć problem z zaufaniem i z otwieraniem się na nowe ze względu na to, jak trudne, traumatyczne, obciążające były dla was doświadczenia z przeszłości. W jakich okolicznościach tamta relacja i w jakich emocjach tamta relacja mogła się zakończyć. Chociaż na szczęście nie widzę też tutaj, żebyście w tym miesiącu jakoś rozpamiętywali, przeżywali tamtą przeszłość, żeby ona do was wracała albo fizycznie, czyli w postaci tej osoby, albo też emocjonalnie, jeżeli chodzi o wspomnienia i tak dalej. Natomiast <clears throat> piątka denarów, no plus karta pustelnika, tak jak mówię, przepraszam, karta wieży, może tutaj właśnie pokazywać, że no, wy jesteście teraz na etapie w pewien sposób wieża, jak wieża zostanie zburzona, mamy tak naprawdę potencjał, mamy miejsce do zbudowania czegoś nowego. I dla was to po prostu może być czas na odbudowywanie siebie, przygotowywanie siebie do dalszego życia po prostu, tak? No bez osoby, która może tutaj w waszym życiu się nie sprawdziła, ale jeszcze też nie szczególnie skupiając się, oczekując tego, żeby ktoś nowy się pojawił. Widać tutaj, no poza kartą wieży, dużo takiego spokoju, świadomości. Podoba mi się w ogóle ta energia w tym miesiącu u was, bo to jest taka energia, no może na ten moment nie ma nikogo perspektywicznego, ale to nie znaczy, że ja nie mogę żyć, być szczęśliwa, układać sobie życia, tak? Skupiać się na swoich pasjach, swoich priorytetach, realizować siebie. Moje kochane strzelce, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Słyszymy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.